Popatrzcie, jak ładnie. Patrzcie tu. Idziemy tutaj do East Side Mario's i by zalało nam całą piwnicę. Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Mama Polka w Kanadzie. Tutaj Małgosia i bardzo Was przepraszam, ale zapomniałam mojego mikrofonu, także nie chcę za dużo mówić, będąc do Was przodem, dlatego że wtedy muszę głośno mówić, a po prostu nie chcę, bo tutaj ludzie chodzą. Popatrzcie, jak ładnie dzisiaj jest. Jest, nie wiem, chyba z 9 stopni. Już popatrzcie, jak lód się już topi tutaj na jeziorze. Właśnie myślałam, że Was przywiozę tylko po to, żeby jeszcze Wam takie ostatki tej zimy pokazać. Tutaj już się lód topi, to znaczy, że już nie można na niego wchodzić. Ale jeszcze Wam pokażę w tym vlogu, jeszcze tydzień temu można było. Także pokażę Wam jeszcze taki urywek. Ale nic, ci, którzy czekają na moje vlogi czy na moje wideo, bardzo przepraszam, że przez tydzień no po prostu nic nie dawałam, no ale wiecie, czasami tak jest, że człowiek nie jest w stanie czegoś zrobić, nie tylko fizycznie, ale tak samo mentalnie. Także zapraszam na vlog, a później zapraszam jeszcze na krótką pogadankę o moich urodzinach, które właśnie były na weekend. Dlaczego były nieudane? Zapraszam. Cześć kochani, tutaj Wam przyprowadziłam Was albo przywiozłam Was ze mną na show, tak na Abby. No wiadomo, że nie prawdziwej Abby, tylko podrabianej w cudzysłowie. No i tutaj przyjechałam z koleżanką, z którą czasami chodzę na spacery. Ona jest z Wietnamu, także mam nadzieję, że fajnie spędzimy czas.
Słuchajcie, muszę trochę nagrywać mojego mówienia, dlatego że nie chcę, żeby mi po prostu zatrzymali ten filmik ze względu na muzykę. Ale był bardzo fajny ten koncert. No wiadomo, no, nie było to takie śpiewanie jak oryginalnej Abby, no ale wiecie, fajnie się czas spędziło, przypomniało się te czasy. O, popatrzcie tutaj, jak fajnie tańczą, właśnie tak z jednej strony na drugą, z jednej nogi na drugą, z jednej nogi na drugą. I tak pamiętam się tańczyło no, w czasie, jak ja chodziłam do liceum czy do szkoły podstawowej, albo właśnie tak No właśnie, tylko tak o, z nogi na nogę, albo takie 3 w jedną stronę i 3 w drugą stronę kroki. Ale ogólnie bardzo fajnie było posłuchać ich, no bo no tak się po prostu przypominały te młode lata, jak właśnie się słuchało tej muzyki. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie było. I tutaj właśnie jest ten moment, jak Wam opisywałam we wcześniejszym vlogu, jak ta właśnie piosenkarka szła do góry i później w pewnym momencie przysiadła się koło mnie i właśnie zrobiła to nieszczęsne zdjęcie, które naprawdę nie za ładnie wyszło. No, także bardzo fajnie było, publiczność bardzo fajnie się bawiła. No po prostu fajnie spędziło się czas. I popatrzcie znowu z nogi na nogę, z nogi na nogę. Bardzo fajnie mi się to podobało, że po prostu nawet wchodziły do publiczności, zabawiały publiczność. No po prostu bardzo szybko te 2 godziny tego całego show minęły. No patrzcie tutaj właśnie, jak zabawiały właśnie publiczność. I ludzie tam klaskali, śpiewali. No tutaj tak samo. O, tutaj właśnie ta pani weszła tak samo, ta piosenkarka, do publiczności i zabawiała. To był fajny moment.
Can you do it one more time?
A tutaj patrzcie na tego pana, to taki jakiś chłopak był. Nagrałam go, bo popatrzcie, jak szalał tam. To już było na końcu, jak już wszyscy właśnie wstali. I to już chyba przedostatnia piosenka była. Popatrzcie, jak szaleje. Tak mi się podobało, jak po prostu tak szalał na końcu tego występu. No już tutaj ostatnia piosenka, Dancing Queen. Oni właściwie już wyszli, ale ludzie zaczęli krzyczeć, znaczy tak wołać, że chcą tą piosenkę i one wróciły właśnie, tutaj widać, jak wróciły. No i wtedy już ludzie tak samo poszli na scenę, one powiedziały, żeby ludzie przyszli na scenę, no już taka po prostu była już taka atmosfera rozluźniona i bardzo fajnie się to ogólnie zakończyło. Także bardzo fajnie spędziłam czas, fajnie było się wyrwać i tak sobie pomyślałam, że po prostu częściej tak trzeba.
Ludzie jeszcze korzystają. Popatrzcie, tam jeszcze ktoś chodzi po środku jeziora z pieskiem. Tam pan jeździ na tym takim snow, znaczy nie wiem, jak to się po polsku nazywa. O, tam ktoś biega sobie. O, popatrzcie. Ludzie sobie, popatrzcie, są na środku jeziora. Tutaj też ludzie jeszcze chodzą. Wiecie, już jest coraz cieplej i to jezioro się rozmraża, no ale to jeszcze trochę czasu zajmie, zanim się całkowicie rozmrozi. Dzisiaj w nocy chcę tutaj przyjechać tak o 12 godzinie, zobaczymy, czy to mi się uda, żeby o 3 zobaczyć zaćmienie księżyca, ale ono ma się zacząć od takiego częściowego zaćmienia od 12. Także mam zamiar przyjechać, ale czy to się stanie, to jeszcze nie wiem. Także przyszłam tutaj, popatrzcie, ale widać, że już się to jezioro powoli rozmraża. Widzicie? Tutaj już tak na brzegu. Popatrzcie, jakie śliczne niebo. No coś pięknego po prostu. No nie wiem, czy to tylko ja się tak zachwycam tym. Wiecie, teraz jest szczególnie fajnie, bo wiecie, śnieg, a jest naprawdę fajnie, tak ciepło, że nie jest mróz, że uszy odpadają, jak się chodzi, tylko jest po prostu taka ładna pogoda. No pięknie, pochodziłabym teraz, ale muszę iść do pracy, a później właśnie jak z pracy przyjdę, to przyjadę tutaj. Także dzisiaj chyba spania nie będzie. Popatrzcie na tego pana z tym pieskiem sobie chodzi. Popatrzcie, ile benzyna. 139,9 za regularną. To jest za 100 litrów. To naprawdę tanio. Wyjechałam z pracy i chcę dzisiaj właśnie zobaczyć ten eclipse, ale popatrzcie, jaki teraz jest. Tak wygląda teraz ten moon, księżyc.
No, świeci mocno.
No ale zobaczymy. Ja teraz dopiero po pracy jestem. I tutaj mówię, zatankowałam, wracam do domu, no i później pojadę oglądać.
Wiecie co? Przyjechałam tutaj nad jezioro i myślałam, ciemno jak nie wiem. Patrzcie. Myślałam, że jacyś ludzie tutaj będą, żeby przyjechać, żeby oglądać. Ale nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Nikt nie jest zainteresowany. Tylko ja. Widzicie?
Patrzcie tutaj, która jest godzina. 2:20 rano. I to całkowite zaćmienie księżyca ma być pomiędzy 2:26 a 3:31. No a takie największe nasilenie tego zaćmienia, takie maksymalne zaćmienie ma być o 2:58.
Patrzcie, tutaj jacyś ludzie przyjechali pierwsi, czyli ja i tylko jeszcze jacyś ludzie tutaj właśnie się patrzą na ten księżyc, bo zaraz będzie maksymalne zaćmienie. A popatrzcie tutaj jakiś chłopak w krótkich spodenkach. Jakieś dziecko właściwie, no może jakieś, nie wiem, ma 12, 13 lat. No, zrobili zdjęcia i już wracają. Długo się nie nastali. No dosłownie chwilę temu, popatrzcie, przyjechali, zrobili zdjęcia i pojechali. A Gosia dalej stoi.
No, jest 2:47, poczekam 11 minut, aż będzie to takie maksymalne zaćmienie i też jadę do domu. Ogólnie rzecz biorąc, myślałam, że to jakoś ładniej naprawdę będzie wyglądać. No ale dobra. Jakbym nie przyjechała i nie zobaczyła, to bym nie wiedziała, jak wygląda.
Ten księżyc nie wyglądał taki czerwony, ale w rzeczywistości był czerwony, się nazywa nawet krwawy księżyc i to zjawisko zachodzi właśnie w czasie całkowitego zaćmienia księżyca. I wtedy Ziemia znajduje się pomiędzy Słońcem a Księżycem i rzuca cień na Księżyc i to blokuje światło słoneczne.
Następne całkowite zaćmienie Księżyca będzie widoczne w marcu 2026 roku.
I patrzcie, 6:20 rano
i już księżyc, już to czerwone zeszło, ten cień i już popatrzcie, jaki jasny księżyc. No, mogłam zobaczyć w międzyczasie od tej godziny 3 do 6, jak to się zmieniało.
Jak ten cień schodził z tego księżyca, ale zapomniałam, bo znowu czytałam wasze komentarze.
A tutaj profesjonalne zdjęcia. 16 marca były moje urodziny, także święto lasu, bo poszliśmy do restauracji East Side Mario's i nawet tam było, że to taka jest kanadyjska restauracja, no ale ona serwuje po prostu włoskie jedzenie. I tutaj ja sobie zamówiłam, tutaj jest właśnie linguine chicken amatriciana, która była 22,89. Mój mąż tak samo to wziął, a mój syn wziął sobie takie meatballs, czyli takie kulki. I do tego była tutaj właśnie zupy pokazane. Można było sobie wybrać albo zupę, albo sałatę i tak samo takie chlebki dawali. I to jest właśnie all you can eat, czyli można było sobie ile chciało się tej sałaty, ile chciało się tej zupy i ile chciało się tego chleba. No i tutaj pokazane są właśnie jakie tam ceny. O, tutaj codzienne, jakiś poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. Tutaj. Także ogólnie mają tam takie włoskie jedzenie. Ale tak samo jakieś burgery, o tutaj jakieś takie pałeczki serowe, gnocchi, jakieś dipy różne. No i tutaj ja sobie zamówiłam ten koktajl, który jakiś tam alkohol trochę ma, 3,99 i tak samo nawet normalne picie, czyli Coca-Cola, Pepsi-Cola też taka sama cena. No i tutaj różne koktajle mieli, różne napoje i desery. A ten deser, który właśnie tutaj takie trzy, no tutaj tiramisu mieli sernik, no i te trzy właśnie sobie zamówiliśmy, bo niby były one za darmo, jeżeli miało się urodziny. No to takie trzy małe, bardzo dobre to było akurat. No i tutaj właśnie tak wyglądała moja pasta, no ale nawet właśnie później zobaczyliśmy, że sera nam nie dali, zawsze ser powinni sypać, nie dali. I właśnie tutaj tak samo jego syna te kulki. Zupa bardzo dobra, taka pomidorowa, bardzo dobra, naprawdę. No i tutaj mieliśmy sałatę, Caesar salad, a można jeszcze było garden salad, czyli taką, nie wiem, ogrodową sałatę wziąć, czyli taka albo taka. No i tutaj właśnie, i te chlebki. A tutaj właśnie mój <laughs> ten koktajl cały. On taką watę cukrową miał na górze. Także tak ten mój drink wyglądał.
Papierowa rurka i alkohol.
W ogóle alkoholu nie czuć. Ale dobre. Także ogólnie jedzenie dobre, ale muszę powiedzieć, że za długo trzeba było czekać na wszystko. Tutaj rachunek 76,98, widzicie, tax, podatek 8,86, myśmy dali 90 dolarów. Także słuchajcie, mam nadzieję, że obejrzeliście tego mojego vloga, ten mój cały filmik. Chciałabym wam tylko powiedzieć właśnie, co się stało w te moje urodziny. Możecie jeszcze pooglądać, ile nam zimy zostało. Popatrzcie, jest dzisiaj, nie wiem, 18 czy 18 marzec. Jeszcze tyle mamy. Także wszystko już się powoli topi. Ale no jeszcze popatrzcie, jezioro jest
zamarznięte.
Popatrzcie. No ale już nie można chodzić, tak jak widzieliście na filmiku, jeszcze tydzień temu można było chodzić. Nagrałam wam, jak jeszcze ludzie jeździli i chodzili po lodzie, a popatrzcie, tutaj już nie wiem, czy to widać, ale już są po prostu no takie wodę widać spod spodu, także już wszystko się rozmraża. Tutaj nie ma już śniegu naokoło, także już tylko na wiosnę czekamy. Także jeżeli chodzi o <laughs> te moje urodziny, słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, te moje urodziny to były dzień po tym, jak mój mąż wrócił z dzieckiem z wyjazdu takiego na ferie, na tydzień. Byli oni na nartach i <laughs> wiecie co, naprawdę można powiedzieć, że dobrze się stało, bo ja chciałam, żeby oni jechali na Dominikanę, no bo ja zawsze muszę zostać tutaj, żeby pilnować, można powiedzieć, biznesu i ja jestem okej z tym, także nie martwcie się, że o, ja biedna, bo musiałam zostać. Ja tak samo lubię taki czas sama, żeby zostać, także to nie ma problemu z tym, a lubię, jak oni pojadą, bo przynajmniej mają no jakiś fun w sensie, no spędzają czas razem i robią rzeczy, które lubią, tak jak w tym przypadku jeżdżenie na nartach, za którymi ja na przykład nie przepadam. No ale ja chciałam, żeby oni <laughs> jechali na Dominikanę. I wiecie co, jakby oni pojechali na tą Dominikanę, to by oni pojechali od środy do środy. I to by było nieszczęście. I zaraz wam powiem dlaczego. Jakby byli do środy, to ja bym sobie nie poradziła z tym, co się stało w niedzielę. Właśnie w moje urodziny. A co się stało? Było bardzo, bardzo duża odwilż była dzień wcześniej, i znaczy w sobotę, w piątek nawet mieliśmy bardzo dużo śniegu po bokach naszego domu. Ja myślę, że Około 2 metrów i po prostu jak to wszystko zaczęło się rozmrażać, to po prostu fundament nam pękł z boku domu i ja oczywiście się tego nie widziało, a jak mąż przyjechał w niedzielę, to właśnie poszedł do piwnicy, bo ja tam nie chodziłam do piwnicy i zobaczył, że się tam woda leje. Słuchajcie, gdyby nie on, to po prostu zalałoby nam całą piwnicę. Znaczy u nas piwnica jest wykończona, większa część wykończona jest, ale tam, gdzie ciekła ta woda, to była taki jakby schowek, w którym trzymamy takie ekstra rzeczy, świąteczne rzeczy, jakieś, wiecie, niepotrzebne na co dzień, ale rzeczy, które no jeszcze się trzyma, bo się trzyma. Taki składzik, można powiedzieć. I to są dwa takie pomieszczenia tam. Słuchajcie, zalane wodą. Gdyby on tego nie zauważył, to ta cała woda przeszłaby do tej wykończonej części tej naszej piwnicy, która rok czy 2 lata temu była wykańczana z podłogą. Czasami trzeba się godzić z tym, co jest. Czyli to, że chcieli jechać na te narty, a nie pojechali na Dominikanę, to było takie zrządzenie losu, można powiedzieć. Albo no szczęście, dlatego że tak jak mówię, ja bym na pewno nie poszła do tej piwnicy w niedzielę, jakby ich nie było. I by zalało nam całą piwnicę. W niedzielę rano on jakieś zrobił odprowadzenie tej wody, bo to naprawdę się lało. Musieliśmy wycierać tą podłogę, wiecie, tą wodę z tej podłogi. Także tego było nie wiadomo ile. Narobiliśmy się. Poszliśmy do restauracji. Właśnie pokazałam wam ten krótki filmik tam. Nie byliśmy zadowoleni z tej restauracji za bardzo, za bardzo, bo na wszystko trzeba było bardzo długo czekać. Przynieśli jedzenie, ale nie przynieśli sztućców, rozumiecie? Prosić się o cokolwiek było bardzo trudno. Ja nie byłam już dawno w tej restauracji, ale lubię jedzenie. Także jedzenie było dobre, nie można narzekać, ale po prostu na wszystko trzeba było bardzo długo czekać. Mimo że nie było dużo ludzi, to jest właśnie jeden z powodów, dlaczego nie lubimy chodzić do restauracji. Także słuchajcie, fajnie było wyjść raz na jakiś czas. To nie, no już teraz to już mój mąż w ogóle się zraził, bo on ogólnie już więc bardziej nie lubi chodzić niż ja, że dość, że mu jedzenie jemu nie smakowało. No i właśnie trzeba było bardzo długo czekać. Także chyba już szybko nie pójdziemy. No ale ja jestem okej z tym.
Patrzcie, zeszłam tutaj już na samą plażę i ci, którzy oglądali, jak ja tutaj przychodziłam, żeby oglądać ten, jak ludzie tutaj łowią ryby, no to popatrzcie, ja tutaj byłam i tutaj już jest zamrożone. Znaczy zamarznięte było jezioro, przepraszam, mi się cały czas tak myli. No a już tutaj teraz się rozmraża. I słuchajcie, wróciliśmy do domu. Okazało się, że z drugiej strony ta ściana tak samo przecieka. Także znowu trzeba była akcja sprzątania, ale no na szczęście znowu przyszliśmy na czas i ta woda nie przeszła do tych pomieszczeń takich już wykończonych z tą podłogą. Także takie były moje urodziny. No ale wiecie co, patrzę się pozytywnie, że dobrze, że mój mąż wrócił razem z synem, to po prostu przynajmniej pomógł mi z tym, bo inaczej no naprawdę ciężko by było, bo nawet nie wiem, co bym w niedzielę zrobiła, kogo bym zawołała. Także nie wiem, chyba bym siedziała w tej piwnicy i tylko zbierała wodę cały czas. Także takie to były urodziny, ale mówię, patrzę się pozytywnie, no bo przynajmniej poszliśmy do tej restauracji, jak było, to było. A przynajmniej no takie rzeczy się zdarzają, że coś w domu się zepsuje, czy coś. Przynajmniej mój mąż był, to coś zaradził, bo inaczej dom miałabym zalany, naprawdę. Także zima już prawie się kończy. Człowiek starszy, <laughs> można powiedzieć o rok. No ale nieważne, nie trzeba się tym przejmować, trzeba się cieszyć tym, co się ma i mieć taką wiarę w to, że to, co się dzieje, to po prostu ma to sens, że tak musi być, bo wiele rzeczy po prostu nie mamy nad wieloma rzeczami żadnego wpływu i po prostu musimy się z wszystkim z tym pogodzić, bo czasami nie ma co się denerwować, tak jak właśnie w przypadku tej mojej <laughs> piwnicy. Bo stało się, to stało się, patrzę się pozytywnie pod tym względem, że może, wiecie, porządki sobie tam zrobię, powyrzucam już, co nie trzeba. Także w ten sposób muszę się patrzeć. Dajcie znać, co się w Polsce bardziej obchodzi, urodziny czy imieniny. No wiem, że na pewno tak, jeszcze jak człowiek młody, no to pewnie urodziny, ale od jakiego wieku zaczyna się obchodzić imieniny? I czy takie urodziny to może w gronie rodzinnym, a imieniny to w gronie bardziej takich znajomych, czy Ludzi z pracy, dajcie znać. Znaczy ogólnie nie tylko w Polsce, nawet ci, wy, którzy jesteście na emigracji. Jak wy obchodzicie imieniny, urodziny, jak w ogóle obchodzicie? Bo ja muszę wam powiedzieć, że po prostu już żadnych imprez nie robię. Kiedyś jeszcze się urodziny jakieś obchodziło, takie większe, 30., 40. Ja już nawet 50. nie obchodziłam tak, żeby ze znajomymi czy coś. Także tutaj tak na spokojnie, ale to znaczy ja tak robię, ale wiem, że dużo Polaków to robi, duże imprezy, tak jak nawet, wiecie, prawie jak wesela, jak mają tyle <laughs> znajomych, to robią duże imprezy w restauracjach. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Nie wiem, czy będzie to słychać. Trzymajcie się cieplutko. Wysyłam serduszka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego. Pa!